Drugiego września policjanci ogniwa patrolowo-interwencyjnego zostali skierowani przez dyżurnego chrzanowskiej jednostki policji do jednej z galerii na terenie Chrzanowa, gdzie pracownik ochrony ujął tam na gorącym uczynku czterdziestojednoletniego złodzieja perfum. W toku dalszych czynności mundurowi ustalili, że ten sam mężczyzna w kilku innych drogeriach na tej sa-, w tej samej sieci na terenie powiatu chrzanowskiego ukradł kilkanaście innych perfum. Wartość skradzionego towaru oszacowano na ponad trzy tysiące złotych. Ponadto przy zatrzymanym znaleziono inny przedmiot pochodzący z kradzieży. Były to okulary, które mężczyzna ukradł dzień wcześniej. Na podstawie zgromadzonego materiału dowodowego śledczy przedstawili czterdziestojednolatkowi dwa zarzuty kradzieży. Za popełnione przestępstwo mężczyzna odpowie przed sądem. Grozi mu kara do pięciu lat pozbawienia wolności.